Rozważmy dwa kwadraty. Kwadrat o boku A i kwadrat o boku B, które będą w ten oto sposób koło siebie umieszczone. Dołóżmy do tego jeszcze dwa prostokąty, z których każdy będzie zbudowany na boku o długości B i długości A, które odpowiadają bokom tych tutaj poprzednio narysowanych kwadratów. Wobec tego pole naszego dużego kwadratu moglibyśmy zapisać w ten sposób. Jest to a kwadrat plus b kwadrat i plus pole prostokąta jest a razy b, a mamy ich dwa, i plus w takim razie 2 razy a razy b. Teraz czas na czary mary. Po pierwsze przetnijmy nasze prostokąty, tak by otrzymać z nich trójkąty. Musimy też troszkę zamienić naszą postać algebraiczną pola naszego wielkiego kwadratu w ten oto sposób, ponieważ teraz mamy zamiast dwóch pól prostokątów mamy 4 razy pola trójkątów, czyli 4 razy a razy b podzielić na 2. Następnie pozabieramy nasze trójkąty i ustawimy je w następującej konfiguracji. Nie zrobię tego jakoś super dokładnie, ale postaram się. I otrzymaliśmy taki oto duży kwadrat, którego pole jest identyczne z polem tego kwadratu tutaj obok. Natomiast w nim znajduje się pewien mały kwadracik o boku, nazwijmy go C. Pole tego kwadratu to jest C kwadrat i jest on zbudowany naprzeciw prostokątnych tych trójkątów. Wzór na pole z kwadratu z prawej zapiszemy nieco inaczej. Będzie to c kwadrat plus 4 razy te trójkąty, czyli 4 razy a razy b podzielić na 2. Co prawda te dwa kwadraty duże są identyczne, ale w kwadracie z prawej wzór na jego pole będzie wyglądać w ten sposób. I teraz co po niektórzy mogą już zauważyć pewną zależność, ale żeby to było jeszcze bardziej widoczne, to usuńmy wszystkie trójkąty zarówno z tego kwadratu z lewej, jak i z tego kwadratu z prawej. Usunęliśmy je wszystkie, ale skoro ich nie ma, to w postaci algebraicznej też należałoby skreślić. Jak widzicie, w ten oto sposób doszliśmy do naszego dowodu, ponieważ suma tych dwóch kwadratów z lewej musi być równa temu kwadratowi z prawej.
Innymi słowy, a kwadrat plus b kwadrat ma być równe c kwadrat, co potocznie jest zwane twierdzeniem Pitagorasa.